No to jesteśmy. Expo jest chyba tam. Nic nie widać. O, ale teraz widać. Tam, tam, tam jest Expo. Tam, tam. To więc główny event już się dla mnie skończył. Z wynikiem bardzo dobrym, bo zero dwa. Ale ja nie przyszedłem tutaj po, po główny event, tylko po side eventy i się zapisałem już na Blitza i zobaczymy. Kupiłem sobie też dwa cold foile, więc jest spoko. E, no. Teraz zaczynam się bawić. Teraz, teraz będzie meczyk. Chain się szykuje. Najbardziej aggro deck. Mam nadzieję, że nie skopię. Już za dużo triggerów misowałem na tym. No ale patrzcie, ile ludziska jest. Ja, patrzcie, jak dużo ludzi.
Odsprzedają karty, żeby sobie kupić inne karty. Board box. W tym rządku ludziska grają drafta. A tutaj już na serio biją się o złote monety, złote smoki. Powiem wam, jeżeli wszyscy pro playerzy muszą grywać tyle meczów, znaczy muszą grywać tyle meczów, nie, to bez sensu w ogóle. Ale mnie po tych siedmiu, sześciu rundach tak łeb boli. Na dodatek z żarciem to tam jest też nieciekawie. No, można się tutaj w hotelu mógł się napić, napić wody na korytarzu. No, ale wracam po odświeżeniu się. No i teraz zobaczymy. Zobaczymy, jak pójdą kolejne rundy. Potrzebuję jeszcze trzysta czterdzieści ticksów, żeby zdobyć cold foila, którego bardzo chcę. No. Patrzcie mój sprzęt. Wow, mam tylko telefon. Pik. Pik. Jedziemy. Gdy wracałem, nie spodziewałem się, ile dodatkowych eventów mnie ominęło. Gracze nie tylko grali drafty, sealedy czy jakieś pozostałe side eventy zaplanowane przez twórców, ale odbył się również konkurs cosplayowy. Konkurs na cosplayera odbył się w momencie, w którym w ogóle się nie spodziewałem i nawet nie wiedziałem, że miało to miejsce. Szczęśliwie dla mnie, grając w Blitza, spotkałem jedną dziewczynę, która akurat brała udział jako cosplayerka Iry, dziewczyna o pseudonimie Valera N, która już po raz kolejny pojawiła się z tym cosplayem na dużym wydarzeniu z Flesh and Blooda, a dodatkowo po godzinach robi takie oto customowe karty. Zwycięzcą konkursu na najlepszego cosplayera został Esser Unger ze swoim bardzo kozackim strojem Riptide'a.
A ja już się tłumaczę, dlaczego nie byłem aż tak bardzo skupiony na wydarzeniach dookoła mnie. Ja czekałem na mój jeden duży turniej, czyli Silver Palms w formacie U P F, co oznacza Ultimate Pit Fight, gdzie cztery osoby lub więcej spotykają się na podzie i walczą, naparzają się między sobą. Każdy sam, każdy naparzając tylko sąsiada po lewej lub po prawej stronie. W sobotę udało się rozegrać bardzo ciekawy mini turniej w U P F-a.
Tak właśnie wygląda zmęczony Maciej z kanału MaiGra. O dziewiętnastej? O dziewiętnastej chyba graliśmy U P F A. Znaczy graliśmy. Pierwotnie było zapisanych aż sześć osób. Aż, to oczywiście jest śmiech. Ostatecznie grało dziewięć osób, były dwa pody. Ja brałem udział w pięcioosobowym podzie. Graliśmy dwie godziny i, <laughs> i udało mi się wygrać tego poda. Bardzo zabawna gra, mega mecz, świetni ludzie. Myślę, że więcej graczy Flesh and Blooda powinno próbować U P F A, po prostu jest genialny, po prostu świetnie się bawiłem. Nawet jakbym przegrał, to tam nic nie szkodzi, bo dostaje się tiksy. Nie? Za pierwsze miejsce było sto sześćdziesiąt, za pozostałe było po osiemdziesiąt, za pięćset tiksów są fajne karty do wymiany. Jak ktoś chce to coś farmić mocniejszego, to, to oczywiście też może. Ale ja już jestem tylko czterdzieści tiksów od tego, co ja chcę, więc jestem mega happy. Pod koniec zdecydowaliśmy się splitować nagrodę, ale i tak ktoś miał wygrać i po prostu nie szło podzielić tych tiksów na pięciu, na trzech, bo dwóch poszło szybciej. No i stwierdziliśmy, że się podzielimy, ale najpierw zagramy, kto jest lepszy i ten będzie miał trochę więcej, bo nie szło podzielić tej ilości. No i po prostu wszyscy byli na jednym punkcie życia. Dwóch z nas już nie miało kart w talii, ja miałem dwa Fable, którymi nie szło bronić. <laughs> I po prostu głupi Pamel wjechał i, i udało się wykończyć obu przeciwników, więc fantastyczna gra, świetni ludzie. No co, jutro, jutro jedziemy po Silver Palmsy, zobaczymy, jak to pójdzie. Jakby poszło tak jak dzisiaj, to fantastycznie, no ale jutro będzie serious shit, więc trzeba będzie się postarać. No, to zobaczmy co następnego dnia.
Wyglądam na zmasakrowanego? Bo jestem. Zaczynamy dzień dwa. Z rana miałem dość dużo wolnego czasu, ponieważ czekając na główne moje wydarzenie, nie mogłem wziąć udziału w czymś innym, ponieważ musiałbym zrezygnować bardzo szybko.
Wykorzystując ten czas, odwiedziłem największą gwiazdę tego wydarzenia, czyli Mateusza Wiśniewskiego, który jest dziadkiem tego innego Mateusza. Mateusz jest artystą, który wykonuje pracę dla L S S i przygotowuje grafiki kart. Jest rozpoznawalny chociażby z Cold Snapa, Emeritus Scolding, czy mojego ulubionego Cold Foila w jego wykonaniu, czyli Bonebashera. Jest to bardzo niepopularna karta, ale wygląda superaśnie.
A tu jest nasz mistrzunio, który dał mi te oto boskie naklejki, które będą naklejone, jak kiedyś coś tam nagram, prawda?
Dodatkowo Mateusz pracuje nad własnoręcznie wykona- wykonanymi setami kart, takimi jak tu, czy tu.
To powiedz nam, jak masz na imię, Mateusz?
<laughs> Jak mam na imię? No ja nie wiem, Mateusz chyba.
Tak. Adam. Adam, okej.
Adam. <laughs> E, no, przyjechałem tutaj, przyjechaliśmy tutaj do Antwerpii pokazać się ludziom, e, pokazać im, jakie rzeczy tu robimy, jakie, jakie mamy tutaj prace.
Adamie, co tu robisz?
E, przyjechaliśmy dla fanów przede wszystkim, dać im autografy, podpisy, żeby mieli na kartach, mogli się pochwalić e, rodzinie, pokazać swoje oddanie grze, e, na przykład.
Super robota, człowiek. Naprawdę. Nie wiem, czy wrzuciłem ten obrazek. Jak nie wrzuciłem, to znaczy, że zaraz zobaczycie. Dwie karty z autografem lądują do albumu. Takich rzeczy nie sprzedajemy, szanujemy. I jakby co, to linki w opisie, nie? Ty mi tam wyślesz, gdzieś tam się jakoś dogadamy.
Tak, tak. Jasne, znajdziemy linki w opisie i takie tam. Jak chcecie, możecie śledzić polskiego artystę na, na...
Jej! Jak chcesz kogoś pozdrowić, możesz pozdrowić.
Pozdrawiam mamę, która siedzi w Siedlcach teraz e, i się zastanawia, co robi.
O.
Mama mnie wspiera, pomaga mi tutaj ogarniać rzeczy, pomagała mi nawet autografy robić, podawała mi, to pozdrawiamy mamę.
Czy ja dam? Że ja mogę mieć autograf twojej mamy?
Nie, ale myślałem nad tym, myślałem nad tym.
Kurde, a to, to by było ekstra. Limitowane autografy twojej mamy. A.
Da się zrobić, da się zrobić.
I tutaj, i tutaj wtedy dopisuję zero jeszcze. <laughs> Dobra, nie przeszkadzamy w pracy. Piona. Jej.
Niestety U P F nie poszedł po mojej myśli. W pierwszej rundzie nie byłem w stanie przebić się do oponenta po drugiej stronie stołu, który miał najwięcej życia i przegrałem z nim o raptem cztery punkty życia. On miał dwadzieścia, ja miał szesnaście. Jeden przeciwnik odpadł, pozostałych dwóch miało po jeden, dwóch życia i niestety odpadłem w pierwszej rundzie.
Podobno druga runda była bardzo nudna. Nie podobało mi się to, że wygrała osoba, która głównie się broniła, nie atakowała i tylko się leczyła. Myślę, że nie o to chodzi w tym formacie. No ale jest jak jest. Udało mi się jeszcze wziąć udział w małym turnieju sealedowym na sam koniec. Zdobyłem tak dużo punktów, że byłem w stanie kupić aż trzy promki, które bardzo chciałem. Wszystkie karty, które zdobyłem tego dnia i poprzedniego, wraz z tymi kupionymi, możecie oglądać właśnie teraz. I przyznam szczerze, trochę jeszcze żałuję, że jeszcze czegoś tam sobie nie kupiłem. Zwłaszcza cold foilów z trzech pierwszych setów. Po zakończonym dniu i wielu rozegranych grach pojechaliśmy na papu, zjedliśmy sobie jakieś japońskie jadło w centrum miasta, a potem wróciliśmy się przespać i rozpoczęła się żmudna podróż do domu. Musicie mi wybaczyć bardzo małej liczby nagrań, kiedy grałem, bo tak naprawdę nie zobaczyliście nawet pięciu sekund takiego nagrania. No niestety nagrywałem sam, nie pomyślałem o tym, żeby próbować nagrać cokolwiek w czasie, gdy grałem. Ale obiecuję, że następnym razem postaram się coś takiego dostarczyć. Wracając do domu, byłem bardzo zadowolony z tego weekendu. Poznałem naprawdę wiele nowych twarzy. Zyskałem kilka fajnych kontaktów. Pierwszy raz w życiu wziąłem udział w naprawdę dużym turnieju. W dowolnej grze karcianej. Przyznam, że było to dla mnie dość duże wydarzenie i naprawdę cieszę się, że mogłem wziąć w nim udział. A jak się wracało do domu? No cóż, do domu zawsze się szybko wraca. To i ja szybko wróciłem. Mam nadzieję, że to nie będzie ostatnie takie wydarzenie, w jakim biorę udział. Liczę, że jeszcze gdzieś uda się wylecieć. Może nie w tym roku, ale będzie jak będzie. Tylko tym razem naprawdę postaram się nagrać więcej gameplayu.